Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku przeprowadziłem sobie vlog życzowy i w tym vlogu opowiem wam, jak się zmieniło moje życie. Tak, wiem, że trochę jest to dziwne opowiadać trochę o moim życiu, a dzięki temu, co ja przeżywam, to też może wiele ludzi z was to przeżyło. No. Żeby nie przerywać, bo mi się nie chce czekać. Pójdziemy tutaj w skróty. No tak, co się zmieniło w moim życiu? Na, naj, najlepsze. O, moja paleta, a tam flaska leży. <laughs> Moje widzowie pili moje zdrowie, no to dobra. Ale dobra, wracając do tematu, co się zmieniło w moim życiu. To się zmieniło, że poznałem dziewczynę. Mhm. No nie jesteśmy zbyt sobą e, zbyt długo i mam nadzieję, że, że będziemy jak najdłużej. Że będziemy jak najdłużej ze sobą. No. Zaraz opowiem, jak to się zaczęło. Mianowicie moja obecna dziewczyna nie była zbytnio szczęśliwa z, z swoim poprzednim chłopakiem, bo ją okłamywał, pisał z, z, z innymi dziewczynami. Ona to miała dość tego. Ona już tego miała dość. Tylko żebym ja tu się nie zobaczył. Dobra, mam orientację. I ona miała tego dość i zerwała z nim. Później by jest ze mną. No i mam nadzieję, że tak pozostanie. Chociaż to co na razie na początku przeżywamy trudny okres. Nie, be, nie będę wam zdradzał szczegółów, ale można powiedzieć, że jej były jest zazdrosny, że ja jestem z nią, no i wiecie, do czego ta zazdrość prowadzi.
Też nie wszyscy, nie wszyscy akceptują nasz związek. Niestety. Nie wszyscy akceptują nasz związek. Eee. No i tyle. No. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. No. Teraz ja to nagrywam siódmego marca, wy to będziecie oglądać. Ale spodnie ujebałem. No ale się zawracam, bo mi się nie chce iść. Spodnie uwaliłem. Tylko nic z tego nie osiągnąłem. E, na czym ja już to skończyłem. E, o, dobra. No, no myślałem, że ktoś idzie. Czekaj, zrobię pauzę. No, przypomniałem sobie. Skończyłem na to, że nie wszyscy byli, może są niezadowoleni z naszej, z naszego związku, po, przez to ona musi, musi trochę odpocząć, bo mi pisała, że muszę odpocząć. W poniedziałek miała być w szkole, ale nie będzie, po prostu, po prostu, że potrzebuje jeszcze trochę czasu. Jeszcze trochę czasu, żeby odpocząć. I ja to rozumiem. W przeciwieństwie do je, jej byłego, to ja nie wiem, czy on by zrozumiał to, ale to ja rozumiem i w związku powinna być tak, że po, powinna, powinniśmy sobie ufać i rozumieć się między sobą. I to jest chyba najważniejsze w związku. No, zaufanie. Nerkę zapnę, bo jeśli coś wpadnie, jakieś dokumenty będzie. Ej. No i tak. Na razie to ja mam póki co make, make-up w, w głowie i po prostu nie wiem, co tu się odwala. Ale mam nadzieję, że już będzie dobrze. Że już będzie dobrze, że nie będzie jakichś konfliktów, nieprzyjemności, jakichś, nie wiem jak to nazwać, jakichś tych, no, dobra, miesza z tym, wątpliwości i tak dalej.
A. Ten, akurat tutaj te miejsce to niezbyt sobie dobrze wspominam. No i teraz tak, co mogę tutaj powiedzieć wam, jak ja patrzę się teraz na tym miejsce. No ale nie będę <laughs> mówił tego publicznie. Kurczę. No tak, wiosna się robi i coraz cieplej. Jest to ludzie wychodzą. Dobra. Se skryjemy tutaj gdzieś i tyle będzie. No. O, jest jakiś duży kamień, tam może usiądziemy. I tam sobie ten odcinek skończę, wybaczcie. Już siedem minut? Dopiero co ja zacząłem gadać. Już siedem minut, tak? Do rzeczy pierdzielę? Jak ten czas leci. No dobra, i mniejsza z tym. No. Cóż mogę. O, patrzcie. W bazie. Jest wiosna. A mamy siódmego marca. No. I na razie, na razie to, co czego się obawiam, to że ją stracę z powodu, że ktoś się wpier... Już nie będę taki chamski, że przeklinać na odcinku, po prostu ktoś się wpier... się wciepia w, w nasz związek, no i ja to jakoś wytrzymuję, chociaż też to mnie denerwuje czasami, że komuś nie pasi na związek. Nie pasi, droga wolna, idź sobie w drugą stronę, a nie się wpierniczać w nasz związek, no tak to bym powiedział. No. No, nie, nie wiem co myśleć na jak ja teraz ten film, filmik wam nagrywam i opowiadam o tym wszystkim, to po prostu chyba mam make-up w głowie i dlatego sobie wyszłem na zewnątrz nagrać ten odcinek, przemyśleć, pochodzić. No i tyle. No. Wreszcie jestem szczęśliwy i mam nadzieję, że tak pozostanie. Jeśli już rozmawiamy, rozmawiamy jak zmieniło się moje życie w tym filmiku, to też już powró- powróciło to, co było dawniej. Tęsknota. Och, tak, no tęsknota. Tęsknota to jak dla mnie to jest trochę kara.
No. Bo niby jesteś z tą, z tą osobą jedyną, a tak naprawdę a tak naprawdę tęsknisz za nią i nie możesz być przy niej. No to jest takie smutne. No i tęsknota to, jak już rok temu wam pewnie opowiadałem, najgorsza kara, jaka może być w, w związku. No. I jeśli już jesteś z nią w związku, to co nadal się boję? Się boję, że ją stracę z powodu, jak już wcześniej wspomniałem, przez jakich ludzi, którym nie pasuje na związek. No. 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 Dobra, to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć. No i niby się moje życie się zmieniło na, na najlepsze. No i ciągle jest ta nadzieja i ciągle wierzę, że będziemy razem szczęśliwi. Szczęśliwi cały czas. No jest to wszystko to takie w vlogu życzowym zaraz. Miałem skończyć z tymi vlogami życiowymi, ale prosiliście, żeby wróciło to na kanał. Także powróciło. Vlogi życiowe, tak jak mówiłem, polegają na tym, że opowiadam, co, co się zmieniło w moim życiu, co jest. Rady też mogą być. No i tyle. Może jeszcze wam nagram takiego e, zwykłego vloga, gdzie po prostu opowiem wam ogólnie o wszystkim, nie tylko o życiu. No. Także cóż, jeśli wam film się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja i dzwoneczek mile widziany. No. Także trzymajcie się ciepło już, na razie.